Cześć, z tej strony Krzysztof z kanału OkiemTestera. Witam Was w trzecim i ostatnim odcinku z serii z produktami Genesis. Tym razem będą to te dwa produkty. A dlaczego dwa? Bo najlepiej się z nich korzysta, kiedy są razem. Pierwszy produkt to mikrofon Radium 350D. Co znajdziemy w środku opakowania? Krótką instrukcję obsługi, trzpień do regulacji wysokości mikrofonu o długości 67 mm, okrągłą podstawkę z gumowymi nóżkami o średnicy 85 mm, kabel USB-C do USB-C z adapterem USB-A o długości 2,5 m oraz sam mikrofon na krótkim obracanym uchwycie o wymiarach 200 mm razy 70 mm i wadze 639 gramów. Radium 350D to mikrofon dynamiczny, który idealnie nadaje się do nagrywania w pomieszczeniach, które nie są całkowicie do tego przystosowane. Posiada charakterystykę kardioidalną, to znaczy, że zbiera głos z jednej konkretnej strony, z tej, w którą skierowana jest kopuła. W tym przypadku tutaj od góry. Jeśli zacznę do niego mówić tu gdzieś z boku, to mój głos się zmieni. Zobaczcie sami. W pokoiku, na stoliku stało mleczko i jajeczko. Przyszedł kotek, wypił mleczko, a ogonkiem stłukł jajeczko. Przyszła mama, kotka zbiła, a skorupki wyrzuciła. Przyszedł tata, kotka schował, a mamusię pocałował.
Obudowa jest aluminiowa z metalową siatką, pod którą znajduje się pop filtr. Od spodu mamy port USB-C do podłączenia mikrofonu, dzięki czemu nie jest w komputerze wymagany żaden interfejs audio, jak w przypadku mikrofonów z wyjściem jack lub XLR. Od frontu znajdziemy pokrętło do regulacji wzmocnienia czułości, które poprzez wciśnięcie służy także do wyciszenia mikrofonu oraz diodę, która zielonym kolorem informuje nas, że mikrofon jest włączony, a czerwonym, że jest wyciszony. Z boku mamy przymocowany ruchomy uchwyt z gwintem statywowym 5/8 cala, do którego możemy przykręcić podstawę lub ramię. Pasmo przenoszenia jest w zakresie od 60 Hz do 14 kHz. Maksymalna częstotliwość próbkowania to 192 kHz 24 bity, a czułość wynosi 48 dB. Do mikrofonu nie ma dołączonej aplikacji, więc wszelkie modyfikacje możecie robić z wykorzystaniem aplikacji zewnętrznych, np. OBS czy VoiceMeeter. Drugi produkt to kompaktowe ramię do mikrofonu Thulium 500. W zestawie znajdziemy aluminiowe ramię składające się z dwóch pałąków, każdy o długości 390 mm, uchwyt śrubowy, szerokopowierzchniowy, pasujący do blatów o grubości od 10 do 55 mm,
dwa adaptery gwintowe 5/8 cala i 1/4 cala, 4 prowadnice do kabli, klucz ampulowy do regulacji śrub w przegubach, uchwyt na słuchawki posiadający wycięcie na kable wraz z niezbędnymi śrubkami i kluczem do przykręcania oraz instrukcję. Thulium 500 w kolorze gunmetal, czyli czarny mat z czerwonymi elementami, zamocujemy do blatu przy pomocy uchwytu typu imadło. Montaż jest bardzo prosty i nie zajmuje wiele czasu. Miłym akcentem jest dołączony do zestawu uchwyt na słuchawki, który możemy zamontować opcjonalnie. Ramię posiada 3 punkty regulacji o wysokim zakresie, a ponadto możemy je jeszcze obracać u podstawy. Podczas regulacji nie doświadczymy żadnych pisków. Dzięki dołączonym adapterom możemy na nim zamontować nie tylko mikrofon, ale także telefon, oświetlenie czy niewielki aparat. Thulium 500 świetnie radzi sobie z udźwigiem do 1 kg. Kabel lub kable zamocowanego urządzenia uporządkujemy, mocując prowadnicę. Każda z nich umożliwia przeprowadzenie do 3 kabli o rozmiarach 2, 3 i 4 mm. Podsumowując, Radium 350D to dobrze zbudowany mikrofon, idealnie nadający się do podcastów czy streamowania. Jego małe wymiary sprawiają, że idealnie nadaje się, gdy chcemy coś nagrać w nietypowej lokalizacji, która nie została do tego celu przystosowana. Jeśli zaś chodzi o ramię Thulium 500, to uważam, iż jest to nierozłączny element do tego mikrofonu. Dzięki kompaktowym rozmiarom możemy je spakować w plecak i zabrać w każde miejsce, gdzie tylko będziemy chcieli przeprowadzić jakiś krótki wywiad albo nagrać jakiś szybki podcast. Aktualną cenę tego mikrofonu oraz tego ramienia znajdziecie w opisie. Jeśli materiał Ci się podobał, kliknij łapkę w górę. Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je w sekcji komentarzy, chętnie na nie odpowiem.